Przez ponad dwie dekady Hubert Urbański był jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji. Elegancki, opanowany, charyzmatyczny, zawsze w centrum uwagi, ale równocześnie zawsze owiany aurą tajemnicy. Gospodarz legendarnych milionerów, człowiek o nienagannej prezencji i hipnotyzującym głosie, odkąd pamięć sięga, pozostawał dla wielu widzów symbolem spokoju, klasy i stabilności. Ale jak się okazuje, jego życie prywatne było znacznie bardziej burzliwe, pełne zakrętów, rozczarowań i nieoczekiwanych zwrotów, niż mogłoby się wydawać. W wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat, po latach spekulacji, plotek i medialnych domysłów, Urbański postanowił zrobić coś, czego nikt się po nim nie spodziewał. Przerwać wieloletnie milczenie i wyznać całą prawdę o swojej kobiecie, o relacji, którą ukrywał przed światem oraz o miejscu, gdzie zamierza powiedzieć najważniejsze tak w swoim życiu. To, co powiedział, wstrząsnęło polskim showbiznesem. Nie dlatego, że było skandaliczne, ale dlatego, że było prawdziwe, intymne i pełne emocji, których dotychczas nie pokazywał nigdy. Choć media śledziły jego życie z determinacją godną największych śledczych, przez lata nie udało im się dowiedzieć, kim jest kobieta, która na nowo obudziła w nim poczucie młodości i spokoju. W przeszłości przeżył trudne związki, głośne rozstania, konflikty, które odbijały się echem w portalach plotkarskich. Sam Urbański wielokrotnie powtarzał, że czuje się wypalony emocjonalnie, że w pewnym momencie życia zamknął serce na klucz. A jednak, kiedy pojawił się na jednej z gal telewizyjnych kilka miesięcy temu, u boku tajemniczej kobiety o niezwykłej urodzie, media natychmiast zaczęły spekulować. Kim ona jest? Dlaczego trzyma go za rękę tak pewnie, tak naturalnie, jakby znali się od lat? Dlaczego patrzy na niego z taką czułością? Urbański, jak zwykle, milczał. Aż do teraz. W specjalnie udzielonym wywiadzie dla jednego z najbardziej prestiżowych magazynów prowadzący pomocy milionerów usiadł naprzeciw dziennikarza w ciszy, która zapowiadała, że zamierza powiedzieć coś naprawdę ważnego. Jego głos, zwykle pewny i wyważony, tym razem drżał lekko. Nie ze strachu, ale z emocji. Do tej pory chroniłem ją przed światem, bo świat potrafi być okrutny. Zaczął. To zdanie natychmiast obiegło internet. W ciągu jednej chwili stało się jasne, że Hubert Urbański nie tylko jest zakochany, ale że ten związek miał dla niego ogromne znaczenie, większe niż ktokolwiek przypuszczał. I wtedy wypowiedział słowa, które rozpaliły ciekawość milionów Polaków. Ona jest miłością mojego życia, moją spokojną przystanią, moją odpowiedzią na pytania, których nie potrafiłem zadać przez wiele lat. Do tej pory jej twarz pojawiła się w przestrzeni publicznej tylko dwa razy. Na wspomnianej gali i na krótkim nagraniu, kiedy paparazzi uchwycili ich wspólnie na spacerze.
Uśmiechnięta, subtelna, elegancka, ale nie celebrytka, nie osoba medialna. Właśnie dlatego Hubert ukrywał ją tak długo. Nie chcę, aby oceniano ją przez pryzmat mojego nazwiska. Ona nigdy tego nie chciała. Jak się okazuje, kobieta pochodzi ze świata zupełnie innego niż show biznes. Pracuje w branży kreatywnej, uwielbia sztukę, podróże, naturę. W przeciwieństwie do wielu wcześniejszych partnerek Urbańskiego, nigdy nie próbowała wykorzystać jego popularności. Wręcz przeciwnie, to ona namawiała go, by nie mówił o niej publicznie. A jednak teraz zgodziła się, by świat wreszcie się dowiedział. Dlaczego? Bo chcemy zrobić krok, którego nie da się ukryć. I właśnie wtedy padły słowa, które kompletnie zaskoczyły fanów. Planujemy ślub. To właśnie informacja o miejscu uroczystości wywołała największe poruszenie. W świecie show biznesu śluby zwykle odbywają się w luksusowych hotelach, pałacach, ekskluzywnych ośrodkach spa. Ale nie tutaj. Hubert wybrał coś zupełnie innego. To będzie miejsce, które ma dla nas znaczenie. Nie luksus, nie przepych, prawdziwość, cisza, bliskość natury. Jeden z dziennikarzy dowiedział się nieoficjalnie, że chodzi o stare, zabytkowe gospodarstwo nad jeziorem, pełne rustykalnego uroku, otoczone polami i ścianą sosen. Podobno zakochana para spędziła tam kilka pierwszych wspólnych weekendów, z dala od kamer, zgiełku Warszawy, codziennego chaosu. To tam Hubert miał powiedzieć słowa: tu zrozumiałem, że znów potrafię kochać. Niektórzy mówią, że miejsce to jest niemal magiczne. Ma w sobie coś z dawnych lat, coś z polskiej wsi, coś z dzieciństwa. To także symbol nowego początku. Gdy Urbański został zapytany, jak zaczęła się ich znajomość, uśmiechnął się po raz pierwszy podczas całego wywiadu. Przez przypadek, a może przez przeznaczenie, sam już nie wiem. Poznali się w najmniej spodziewanym momencie, w czasie, gdy Hubert był przekonany, że na miłość jest już za późno, a jego życie uczuciowe stało się zamkniętym rozdziałem. Spotkali się w jednym z warszawskich teatrów, oboje przyszli na ten sam spektakl, oboje spóźnieni, oboje szukający miejsca w półmroku. Przez godzinę siedzieli obok siebie, obcy i anonimowi, aż do przerwy, kiedy przypadkowo, a może nie, zamienili kilka słów. Wyszliśmy z teatru razem, potem na spacer, a potem zaczęliśmy spotykać się częściej. I nagle odkryłem, że nie chcę wracać do samotności. Choć brzmi to jak początek filmowego romansu, dla nich obojga był to moment fundamentalny. Kilka miesięcy później wyjechali razem nad jezioro, właśnie tam, do miejsca, które dziś wybrali na ślub. To był wyjazd bez planu, bez pośpiechu, bez kamer. Hubert wspomina: zjedzieliśmy wieczorem przy ognisku. Żadnych świateł miasta, tylko gwiazdy i cisza.
I wtedy zrozumiałem, że ona jest domem, którego tak długo szukałem. Według osób z jego otoczenia to właśnie po tej podróży Hubert, dotąd ostrożny, ostrożniejszy niż większość, zaczął mówić o przyszłości, o wspólnym życiu, o stabilności. Miałem pięćdziesiąt dziewięć lat, ale czułem się, jakbym dopiero zaczynał. Pytanie, które zadawali wszyscy. Dlaczego Urbański postanowił ujawnić prawdę dopiero teraz? Dlaczego wcześniej milczał? Odpowiedział bez wahania. Bo miłość trzeba czasem chronić, zanim stanie się wystarczająco silna, by mogła przetrwać wszystko. Te słowa stały się jednym z najczęściej cytowanych zdań wywiadu. Tej historii kończy się obrazem mężczyzny, który w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat odnalazł coś, czego szukał pół życia. Spokój, bliskość i kobietę, która nie potrzebowała kamery, by być wyjątkowa. Ale najważniejsze dopiero przed nami. Jak wygląda ich codzienne życie? Jakie są kulisy ich relacji? Dlaczego ich ślub budzi takie emocje? I jakie tajemnice Hubert zamierza ujawnić w kolejnych rozmowach? Choć Hubert Urbański ujawnił już, że stoi u progu nowego etapu życia, opinia publiczna wciąż wiedziała o wiele mniej, niż chciała wiedzieć. Kim jest kobieta, która połączyła swoje życie z jednym z najbardziej rozpoznawalnych prezenterów w Polsce? Co kryje się za ich relacją? Jak wygląda ich codzienność poza błyskiem fleszy, w świecie, w którym nie obowiązują perfekcyjne stylizacje i telewizyjna fasada? Kiedy Hubert postanowił ujawnić tożsamość swojej partnerki, zrobił to z pełnym szacunkiem i delikatnością. Nie było zdjęć pozowanych pod media, nie było spektakularnych konferencji prasowych, tylko szczery opis, który ujął wszystkich. Ona nie jest z naszego świata. Może dlatego ten świat nie zdążył jej jeszcze zranić. Media szybko ustaliły, że jego wybranka ma trzydzieści osiem lat, pracuje w branży kreatywnej, zajmuje się projektowaniem wnętrz oraz doradztwem artystycznym. Nie jest jednak typową gwiazdą lifestyle'u. Nie posiada publicznych profili na portalach społecznościowych, unika popularności, a jej życie od zawsze było ciche, zrównoważone, bardziej skoncentrowane na pracy i pasjach niż na publicznym wizerunku. Znajomi opisują ją jako osobę subtelną i powściągliwą, bardzo inteligentną, z ogromnym wyczuciem estetyki, kobietę, która nigdy nie potrzebowała braw. To właśnie ona miała wprowadzić do życia Huberta coś, czego brakowało mu od lat – równowagę i codzienny spokój. W przeciwieństwie do wielu medialnych romansów, historia tej pary rozwijała się powoli, niemal filmowo.
Nie było fajerwerków, deklaracji po trzech dniach znajomości, ani nagłych decyzji. Hubert i jego partnerka potrzebowali czasu, by zaufać sobie nawzajem. Według znajomych, ich relacja rosła na fundamentach codzienności, niewielkie gesty, ale tysiące drobnych chwil. Hubert, po trudnych przeżyciach, bolesnych rozstaniach i medialnych sporach, był ostrożny. Ona, świadoma jego popularności, długo wahała się, zanim pozwoliła mu wejść głębiej w swoje życie. Jak sam wspomina, najpierw była rozmowa, potem kawa, potem pierwszy spacer, potem długa cisza, w której oboje czuliśmy się dobrze. To właśnie cisza miała ich połączyć najmocniej. Cisza bez presji, bez sceny, bez publiczności. Choć dziś wyglądają na szczęśliwych i harmonijnych, ich droga nie była wolna od trudnych chwil. Najpoważniejszy kryzys wydarzył się rok po rozpoczęciu znajomości. Partnerka Huberta, jako osoba bardzo niezależna, miała problem z faktem, że ich związek może trafić na czołówki gazet. Obawiała się utraty prywatności, bycia ocenianą, plotkarskich nagłówków i presji, którą niesie za sobą życie u boku gwiazdy. Z relacji przyjaciół. Ona była o krok od odejścia. To, co ją przerażało, to nie Hubert, to jego świat. Hubert zrobił wtedy coś, co głęboko ją poruszyło. Wycofał się z życia medialnego na kilka tygodni. Odwołał kilka wydarzeń, ograniczył aktywność publiczną, tłumacząc to zmęczeniem i potrzebą odpoczynku. Prawda była jednak inna. Chciałem jej pokazać, że to ona jest priorytetem. Nie kariera, nie telewizja, ona. To wtedy ich relacja weszła na nowy poziom. Kolejnym filarem ich miłości były wspólne podróże. Nie te spektakularne, egzotyczne, fotografowane na Instagramie, lecz te najbardziej zwyczajne. Wyjazdy na Mazury, spacery po górach, noclegi w małych pensjonatach z kominkiem. Najbardziej symboliczny był ich miesięczny pobyt we Włoszech. Z dala od wszystkiego wynajęli mały domek z widokiem na winnicę. Znajomi twierdzą, że to wtedy partnerka Huberta pierwszy raz powiedziała: „Przy tobie jestem sobą”, a on odpowiedział: „Przy tobie jestem spokojny”. pięć. Ich życie codzienne. Normalność, która stała się luksusem. Gdy zapytać ich bliskich, jak wygląda ich codzienność, odpowiedź jest zaskakująco prosta. Normalnie. Ona pracuje zdalnie nad projektami. On przygotowuje odcinki Night Milionerów. Wieczorami czytają książki, oglądają filmy z lat dziewięćdziesiątych, spacerują z psem. Tak, mają wspólnego psa, adoptowanego kundelka o imieniu Bursztyn. Nie szukają dramatów. Nie polują na sensacje.
Nie rywalizują o uwagę mediów. A jednak ich normalność stała się luksusem, na który Hubert przez lata nie mógł sobie pozwolić. Momentem przełomowym był wieczór, o którym sam Urbański wspomina z uśmiechem. Czasem wystarczy sekunda, by zrozumieć, że ta osoba jest domem. Był to zimowy wieczór. Ogień trzaskał w kominku. Za oknem spadał śnieg. Partnerka Huberta siedziała na kanapie w jego ulubionym swetrze. To wtedy po raz pierwszy otwarcie zapytał, a gdybyśmy tak kiedyś pobrali się? Ona milczała przez chwilę, po czym powiedziała tylko kiedyś? Może. I uśmiechnęła się. To może wystarczyło, by Urbański podjął decyzję. To jest ta osoba. Wiele osób zastanawiało się, jak rodzina prezentera, zwłaszcza jego córki, zareagowała na nową kobietę w jego życiu. Jak się okazuje, reakcja była niezwykle pozytywna. Jedna z córek miała powiedzieć: nigdy jeszcze nie widziałam taty tak spokojnego. Ona jest dla niego dobra. To był dla Huberta jeden z najważniejszych momentów. Akceptacja rodziny była kluczowa. Choć oficjalnie ogłosili dopiero zamiar zawarcia małżeństwa, przygotowania trwały już od kilku miesięcy. Ustalono listę gości, motyw przewodni, rustykalna elegancja, wystrój, naturalne światło, drewno, polne kwiaty, menu bazujące na lokalnych produktach, muzykę, kwartet smyczkowy zamiast D J-a. Ale najważniejsze było miejsce, które opisaliśmy w rozdziale wierne, ich prywatny raj, bo jest inna, niekrzykliwa, niesztuczna, nie oparta na wyścigu, popularności czy autopromocji. To miłość, która powstała z rozmów, ciszy, codzienności, wzajemnego wsparcia. To miłość, która dojrzewała w cieniu, a nie w świetle reflektorów. I dlatego ludzie ją kochają. Pokazuje nam głębię i codzienność tej niezwykłej relacji. Ale największe tajemnice wciąż przed nami. Jak dokładnie wyglądały zaręczyny? Co wydarzyło się w dniu, gdy Hubert oświadczył się swojej ukochanej? Jaka jest historia ich obrączek? Kto pojawi się na liście gości? I dlaczego ceremonia ma być najbardziej osobistym wydarzeniem w jego życiu? Choć wiadomość o planowanym ślubie Huberta Urbańskiego wywołała poruszenie w całym kraju, najmocniejszym elementem tej historii była prawda o tym, jak wyglądały zaręczyny. Przez lata prezenter uchodził za człowieka powściągliwego, racjonalnego i zbyt opanowanego, by pozwolić sobie na gesty wielkiej namiętności. A jednak to, co wydarzyło się pewnego letniego wieczoru, zmieniło sposób, w jaki widzowie patrzą na niego do dziś. Historia zaręczyn zaczęła się pewnego ciepłego sierpniowego dnia. Hubert wraz ze swoją partnerką pojechali nad jezioro, do miejsca, które stało się symbolicznym punktem ich miłości. Starego gospodarstwa z drewnianym pomostem, cichym lasem i przestrzenią, w której czas zdawał się płynąć inaczej. To tam gdzie wcześniej spędzili pierwsze wspólne noce, spacerowali o świcie i rozmawiali o marzeniach, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. W tamten wieczór jezioro odbijało złoto zachodzącego słońca. Na pomoście stały dwie lampy naftowe. Hubert przywiózł je specjalnie, wiedząc, jak bardzo jego partnerka kocha ciepłe, miękkie światło. Kiedy usiedli obok siebie, cisza była tak naturalna, jakby należała do nich od zawsze. Po dłuższej chwili Hubert powiedział: Zawsze myślałem, że do wielkich decyzji trzeba czasu, ale przy tobie wiem, że wystarczy jedynie pewność, a ja jestem pewny. To była pierwsza zapowiedź tego, co miało się wydarzyć. Choć żaden z fanów o tym nie wiedział, Hubert przygotowywał się do tego momentu od dawna. Obrączka, którą miał wręczyć partnerce, została wykonana na zamówienie przez jubilera, z którym współpracował od lat. Nie była to masywna, błyszcząca biżuteria, jaką widzi się na celebrytach. Wręcz przeciwnie, była prosta, minimalistyczna, z delikatnym diamentem, niemal niewidoczna dla oka, ale niosąca ogromne znaczenie. Wewnątrz wygrawerowano zdanie: Wróciłem do siebie, bo znalazłem ciebie. Jak później wyznał Urbański, bałem się, że obrączka będzie dla niej zbyt wiele, ale bałem się bardziej, że stracę szansę, jeśli nie spróbuję. Kiedy słońce zaczęło chować się za linią drzew, Hubert delikatnie podniósł się z pomostu. Jego partnerka patrzyła na niego z lekkim zdziwieniem. Wtedy uklęknął. I choć w filmach moment ten bywa patetyczny, tutaj był zupełnie inny. Pełen spokoju, naturalności i czegoś, czego żadne słowa nie potrafią oddać. Hubert powiedział: Wiem, że życie nie zawsze było dla nas łatwe. Wiem, że musiałaś wiele znieść, wchodząc w mój świat. Ale jeśli zgodzisz się zostać moją żoną, obiecuję, że całe życie będę dbał o twój spokój. Partnerka przez kilka sekund milczała. To milczenie przestraszyło go bardziej niż cokolwiek wcześniej. Ale po chwili, z oczami pełnymi łez, wyszeptała jedno słowo. Tak. Nie krzyczała, nie śmiała się, nie płakała głośno. To tak było ciche, ale wyjątkowe. Po zaręczynach nie nastąpiła żadna głośna celebracja. Nie było fanfar, zdjęć, które trafiłyby na portale plotkarskie. Para wróciła do drewnianego domku, usiadła przy kuchennym stole i nie wiedziała, co powiedzieć. Oboje byli zbyt poruszeni, by mówić cokolwiek spektakularnego. Dopiero po godzinie partnerka zapytała: Komu powinniśmy powiedzieć jako pierwszemu? Hubert odpowiedział bez wahania: Twojej mamie. To był gest, który pokazał, jak bardzo ceni rodzinę swojej ukochanej. Rozmawiali z nią przez prawie pół godziny, a kobieta miała tylko jedno zdanie. Dziękuję, że ją kochasz. I proszę, nie pozwól jej nigdy zostać sama. Hubert nigdy nie zapomniał tych słów. Choć informacja o zaręczynach nie wyszła do mediów przez wiele miesięcy, przygotowania do ślubu zaczęły się niemal natychmiast.
Nie były jednak takie, jakich spodziewałby się świat. Para ustaliła, tak dwanaście gości, tylko rodzina i najbliżsi. Bez celebrytów, bez dziennikarzy, bez nazwisk. Hubert powiedział później, to ma być ślub miłości, nie wydarzenie medialne. Rustykalny wystrój, białe kwiaty, len, drewno, lampy oliwne, świece. Minimalizm, ale niezwykle elegancki. Suknia, zaprojektowana przez lokalną artystkę, nie przez wielką markę, nie przez zagranicznego projektanta, przez kobietę z małej pracowni, która szyła suknię wyłącznie na miarę. Muzyka na żywo, kwartet smyczkowy, repertuar, klasyka, jazz, kilka polskich ballad, brak prasy i brak kamer. Ustalili, że zdjęcia ślubne wykona jeden jedyny fotograf, przyjaciel rodziny. Najbardziej symbolicznym elementem całej historii było to, że ślub miał odbyć się dokładnie w tym samym miejscu, gdzie Hubert uklęknął podczas zaręczyn. Nie w hotelu, nie w pałacu, nie w drogim ośrodku weselnym, ale na drewnianym pomoście nad jeziorem, w świetle zachodzącego słońca, w miejscu, które, jak powiedział, zbudowało fundament naszej miłości. Ceremonia miała być skromna, ale wyjątkowa. Goście ustawieni na białych, drewnianych krzesłach, ścieżka do pomostu wysypana płatkami kwiatów, obrączki w drewnianej szkatułce wyciętej z jesionu, przysięga napisana ręcznie przez każdy z nich. Nie było stylistów, makijażystów, kamerzystów. Byli tylko oni i ich bliscy. Obrączki, które wybrali, miały ogromne znaczenie. Zrobiono je z białego złota, ale z dawną techniką matowania, dzięki której każda z nich miała subtelną, nieregularną fakturę, tak jak ludzkie życie, zawsze trochę szorstkie, nigdy idealne. Na jego obrączce wygrawerowano: „Jesteś moim domem”. Na jej: „Jesteś moim spokojem”. To było sedno ich relacji. Dom i spokój. To, czego oboje szukali od lat. Wielu zadawało sobie pytanie, dlaczego teraz? Dlaczego po tylu miesiącach milczenia? Hubert odpowiedział, bo miłość dojrzewa w ciszy, a kiedy jest już silna, można podzielić się nią ze światem. To nie była strategia P R, nie była to promocja. Była to najprawdziwsza chwila w jego życiu, którą postanowił pokazać dopiero wtedy, gdy był pewny, że nikt nie jest w stanie jej zniszczyć. Na kilka dni przed ślubem partnerka Huberta powiedziała mu: wiesz, że nie musiałeś tego robić tak pięknie. Przy tobie wszystko jest już piękne. Na co odpowiedział: chciałem, żebyś pamiętała ten dzień zawsze, Tak jak ja pamiętam moment, kiedy spojrzałaś na mnie w teatrze. To była chwila, w której oboje zrozumieli, że ich długie drogi pełne zakrętów i samotności doprowadziły ich właśnie tutaj, do miłości, która przyszła późno, ale przyszła na całe życie. Choć Hubert ma pięćdziesiąt dziewięć lat, a jego partnerka trzydzieści osiem, ich życie nie jest historią ostatniej szansy, lecz historią najpiękniejszego początku. Ten ślub nie jest ucieczką, nie jest kompromisem, nie jest dramatycznym zwrotem akcji. Jest wyborem dwóch ludzi, którzy odnaleźli się przypadkiem, a może przeznaczeniem. Ta historia kończy się słowami, które Hubert wypowiedział podczas jednej z ostatnich rozmów. Nie liczy się to, ile lat minęło, liczy się to, ile jeszcze możemy przeżyć razem. Historia Huberta Urbańskiego i jego pięknej partnerki nie jest zwykłą opowieścią o romansie celebryty. To nie jest kolejna sensacja z pierwszych stron gazet, ani medialna burza, mająca przyciągnąć uwagę przypadkowych widzów. Ta historia jest czymś znacznie więcej. To opowieść o dojrzałości, odwadze i wierze, że prawdziwa miłość może przyjść wtedy, gdy najmniej się jej spodziewamy. Hubert, który przez lata wydawał się człowiekiem żyjącym przede wszystkim swoją pracą, nagle odkrył, że największą wartością jego życia stała się cisza dzielona z drugą osobą. Po trudnych doświadczeniach, rozstaniach, konfliktach, samotności i niepewności znalazł kogoś, kto przywrócił mu spokój. Kogoś, kto nie potrzebował jego sławy, jego nazwiska, jego pracy. Kogoś, kto widział w nim człowieka, nie ikonę telewizji. Ich związek był budowany małymi krokami, a każdy z nich prowadził do momentu, który zmienił przyszłość obojga. Zaręczyny nad jeziorem, wybór rustykalnego miejsca ślubu, symbole zaklęte w obrączkach, decyzja o intymnej ceremonii w gronie najbliższych. Wszystkie te elementy tworzą historię najbardziej osobistą, jaką Urbański kiedykolwiek ujawnił. W wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat odważył się podjąć decyzję, której wcześniej bał się najbardziej. Otworzyć serce i powiedzieć tak nowej miłości, nowemu życiu, nowej przyszłości. A jego partnerka, kobieta wrażliwa, skromna, daleka od celebryckiego świata, odpowiedziała tym samym. W ich relacji nie ma miejsca na pośpiech, pozory i udawanie. To związek zbudowany na zaufaniu, spokoju i głębokiej obecności, której nie sposób podrobić. Ta historia wzruszyła tysiące ludzi, ponieważ przypomina nam o czymś fundamentalnym. Nigdy nie jest za późno, aby zacząć od nowa. Nieważne, ile masz lat. Nieważne, ile błędów popełniłeś. Nieważne, jak trudne były twoje poprzednie relacje. Życie zawsze może przygotować dla ciebie nowy rozdział. Trzeba tylko mieć odwagę, otworzyć te drzwi. I właśnie w tym tkwi piękno tej opowieści. Miłość nie przyszła do Huberta w chwili największej popularności, kiedy świat mu klaskał i gdy wydawało się, że ma wszystko. Przyszła wtedy, gdy był już zmęczony, ostrożny i pełen wątpliwości. Przyszła cicho, delikatnie, bez obietnic, a mimo to okazała się najsilniejszą relacją w jego życiu. Ich przyszły ślub w miejscu pełnym natury, w przestrzeni, która kryje wspomnienia ich pierwszych rozmów i pierwszych spojrzeń, będzie nie tylko formalnością. To będzie symbol, znak, że każdy człowiek zasługuje na spokój, na wzajemność i na piękno miłości, która dojrzewa razem z nami. Jeśli ta opowieść poruszyła cię tak, jak poruszyła tysiące innych osób, jeśli cenisz historie oparte na faktach, emocjach i szczerym spojrzeniu na życie gwiazd, jeśli lubisz opowieści, które nie tylko relacjonują, ale także dotykają serca, to koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Dlaczego warto? Bo opowiadamy historie takimi, jakie naprawdę są, bez taniej sensacji, bez sztucznego dramatyzmu. Bo pokazujemy gwiazdy z ludzkiej strony, ich radości, lęki, błędy i zwycięstwa. Bo każdy materiał powstaje z pasją i dziennikarską rzetelnością, popartą piętnastoletnim doświadczeniem. Bo tworzymy społeczność ludzi, którzy kochają opowieści, prawdziwe, emocjonalne i inspirujące. Kliknij subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Wciśnij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach. Zostaw łapkę w górę, jeśli doceniasz naszą pracę. Napisz komentarz, aby podzielić się swoją opinią. Co najbardziej poruszyło cię w tej historii? Twoje słowa naprawdę są dla nas ważne. Dzięki Twojemu wsparciu możemy tworzyć jeszcze lepsze treści, dłuższe reportaże, analizy znanych spraw, wywiady, kulisy show biznesu i historie takie jak ta, pełne emocji, prawdy i piękna. Dziękujemy, że jesteś z nami. To dla Ciebie każdego dnia tworzymy te opowieści. Do zobaczenia w kolejnym materiale. I pamiętaj, najpiękniejsze historie pisze samo życie.